Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Minecraft Horse i dzisiaj jest ze mną Ola, przywitaj się.
Cześć!
Dobra. I dzisiaj będziemy grać w Horse, jak mówi tytuł. Dobra, co wybieramy?
Weźmiemy najpierw Zuzkę. To jest koń pełnej krwi angielskiej.
Wszystkie są takie.
No praktycznie tak.
Chyba.
Mama ma 7 lat i 4 miesiące.
Jak widać. I... Dobra. Przełącz może jakieś.
Weźmiemy. Teraz jest ciapek
Patrz, ile on ma życia.
i to jest energii. Więc nakarmimy go.
A, energia.
Nakarmimy i damy zboża.
No.
O, dałam mu już zboża.
No, dawaj to. To jest twoje.
I gdy chcemy zapłodnić którąś ze swoich koni.
Jak tam już po klubie?
Tak.
<laughs> Już żeście potańczyli?
No, kręcimy odcinek.
Mhm.
Nie spadnę z krzesełka.
No, dobra.
No.
Może oj.
Gdy chcemy pokryć klacz, to musimy tutaj zarezerwowane dla ciebie.
Robimy następny koń. Do tego.
Zarezerwowane dla ciebie. Więc klikamy. Zuzka. Tutaj mamy 7 lat, tylko ona może, więc potwierdzamy. Ale nie ma wysiłku.
I energii twój koń.
I nie mamy tutaj energii, ponieważ musimy
Bo my już raz żebyśmy. Ponieważ ile musisz mieć lat? Ile musisz mieć lat? Zobacz informację. 4 lat 6 miesięcy.
trzeba, nie starczy, więc tutaj do góry to jest odcinek, no, który dzisiaj jest.
Nie starczy. 16 maja.
I tutaj mamy losy, czyli no, na losowanie możemy tutaj coś wybrać
I wygrać.
i wygrać i kupywać.
Ale losy oczywiście, co następny los powiększa nam się tak, ale też czym droższy będzie los.
Oczywiście wygrana.
Tak jak tutaj zaprezentuję Ola.
200 i już mamy 600.
Teraz 6. A teraz 1800. Nie starczy już.
Więc już nie będziemy cudować, więc nasze konie oczywiście robią pod siebie, więc trzeba sprzedawać łajno.
Łajno sprzedaj. Łajno.
Wchodzimy najpierw na sklep.
W sklepie mamy, tutaj możemy przedmioty kupić.
Nie musisz miską pokazywać, bo nie widać.
Tu możemy sobie przedmioty kupić. Tu mamy za 6, 50, 40, 50. Tu są mieszanki kaloryczne, energiczne, które dają energię i kaloryczność. Potem no tu jest rzepka i to. Więc jak chcemy sprzedać łajno, odsprzedaj przedmioty. No i jest tutaj łajno.
3?
Łajno. Ja mam i my mamy na przykład 3, więc i tak je sprzedamy. Tutaj jest cena
9 złotych. Jedno.
za kilogram łajna.
Ej, możemy klasyczne siodło mamy na użytku. To nie, bo.
I klikamy sprzedaj. I już mamy, dochodzi do twoje przedmioty zostały odkupione, a pieniądze zostały dodane.
Możemy z jednego... Możemy sprzedać z jednego... A nie.
Gdy chcemy kupić konia, chodzimy jeszcze, mamy za mały staż i nie możemy kupić konia, wchodzimy na sprzedaże. Tutaj mamy gatunek, dajmy na to jednorożec, rasa może
Jednorożec. Copy dance.
kop irlandzki może być. I tutaj mamy ile cena, na przykład 500,
I 500 napisz. I szukaj.
kupon 0 i potem tutaj
Czekaj, zobaczmy.
jak chcemy, to na przykład kamień nieśmiertelności, no, złote jabłko i mamy, i szukamy.
I dobra, ty. A zobacz to. Jakiś tani. Nie ma.
Więc nie ma do 500, to musimy zrobić ileś tam więcej, 4, 0, 0, 0, 7.
1000.
Zaraz.
Gdzie to jest? Jakiś tam.
Łocho lipa.
O, takiego tak dużo pieniędzy nie ma.
Dobra.
4000?
Tak, i teraz
Sprzedaże bezpośrednie. Może. Bezpośrednie. Nie ma.
może weźmiemy nie te takie ceny.
Taka duża cena.
No to weźmiemy
4000.
500, 500 i weźmiemy zamiast jednorożca, to weźmiemy konia.
Konia.
I szukamy bez tego, o, i bez tego.
Bez tego. A to jest z tym i z tym jak. Nie, bez tego.
Nie, i tutaj mamy kot,
500 jest konie i jeden kupon. Tu jest bez tego, widać, ale jest drogi.
i tu mamy Sarę na przykład, tak dajmy. I tutaj jest wiele innych koni.
Poszukaj jakiś bez kuponu.
Możemy,
I jeden kupon dziennie.
tu mamy, no i tutaj, ale ładny jest, ale nie ma nic, ładny.
Tak drogi Herkules.
Zaraz zobaczymy, widzimy?
To jest no.
O, łapiemy zawsze, jak coś nam leci, to musimy to kliknąć. Widzimy, znaleźliśmy los na loterię. I wtedy dodaje nam się tutaj.
On ma dopiero... Zobacz, ile on ma lat. Mało.
Widzimy? I teraz, no.
Będziemy czekać.
Wygrana! Do 20.
Tu mamy ranking i gdy chcemy zobaczyć konie, to tutaj. Ośrodek jeździecki, tu możemy założyć swój, no, pracować, założyć swój sklep.
Tak.
Tutaj mamy, nie osiągnąłeś wymaganego stażu, więc musisz mieć 20 dni stażu, aby odwiedzić tę stronę. Obecnie masz 2 dni stażu, tylko 18 dni czekaj. Nie, więc to jest trochę dużo, ale nie ma co narzekać.
Ja bym wolał.
Gdy mamy społeczność, tu mamy naszych znajomych, więc tutaj jest wiele różnych i możemy sobie do nich pisać za darmo. Oczywiście dostajemy 200 zł za zaproszenie naszego znajomego. No to my już mamy 400, więc nie mamy zbytnio tam, no, dużych pieniędzy, ale zawsze coś.
A cheatersko też mogą działać. No. Mogą też cheatersko działać niektórzy, bo mogą tworzyć cały czas multikonta i cały czas na jedno konto dawać sobie kasę, więc takiemu czegoś, bele, jak będzie to widzieć Horse może, to niech uważa na to. I teraz już jeszcze raz podaję Ole.
Tak. Jestem oczywiście u Kuby, mojego znajomego i właśnie chciałam o tym opowiedzieć, więc widzę, że tu jest już ranking, to już takie najważniejsze oczywiście takie informacje już mamy tutaj podane. Tutaj mamy jeszcze moja strona, moja praca, jak mamy moją pracę. Tu mamy raj dzikich koni, jako wynagrodzenie otrzymasz 100 zł każdego dnia, w którym zalogujesz się na Horwse i zajmiesz się przynajmniej jednym ze swoich koni.
Mogę coś zrobić, tylko tutaj sobie może stronkę, po live sobie zagrałem w jakąś grę. No. Jakaś bijatyka darmowa. To do ciebie mówię, więc będzie mnie trochę słychać. To jest, to ja nie wiem, później się zagra.
Dobrze. No to co tam jeszcze? No nic tutaj. Tutaj jak my już jesteśmy tutaj w pracy, tak jakby, więc jak nam się skończy ta praca, to będziemy z 3 tygodnie oczywiście, to będziemy znowu.
3 tygodnie.
I tutaj mamy jakąś wiadomość. Zumba 1, 2, 3 zaakceptowały twoje zaproszenie. Dobrze, skasujemy to. I dalej. Dalej jedziemy. Na czarnym rynku, to jest też takie ważne, znajdziemy na przykład kamień nieśmiertelności, my tak mówimy przynajmniej, kosztuje 3 kupony. Tutaj mamy bonusy, to widać, że my mamy czarną miłości i czarna orchidea.
Mamy woda miłości i czarna orchidea.
Czarna orchidea ratuje życie, a woda młodości zatrzyma tu. To ja tutaj przedstawię. Woda młodości dajemy dla Zuzki. Widzimy. I użyj przedmiotu.
I co? Co to daje?
Zaraz zobaczymy. Przedmioty już mamy tyle, więc woda młodości, klikamy.
Woda młodości pozwala postarzyć twojego kona o miesiąc, zamiast dwóch. Pozwoli ci dłużej opiekować się koniem, a w przypadku ogiera zaoferować 2 razy więcej pokryć. Tego przedmiotu można użyć na koniach mając co najmniej 2 lata. Mający.
No to trzeba mieć trochę jeden kupon, żeby to kupić, no ale to jest naprawdę, bo szybciej można zapłodnić klacz.
A można też wygrać na loterii. Tak jak my to wygraliśmy.
Dokładnie. Tutaj mamy ta właśnie loteria i zaraz pokażemy nagrody, jak tylko ją znajdę. O, mamy, jak jest tutaj loteria, to są nagrody, pomoc i coś tam jeszcze, ale my weźmiemy, o, będziemy nagrody. Możemy kupić, możemy wygrać takiego konia.
Wow.
<laughs> I my wygraliśmy właśnie tą wodę młodości. Można naprawdę dużo, to co jest już na takie nie szare, to już mamy. Więc no, jest bardzo fajny, więc warto kupywać, ponieważ kupon, no trzeba tam dosyć dużo pieniędzy i w ogóle wydać, więc lepiej tak sobie na tych robić.
Mamy Można nawet wygrać nieśmiertelność.
Można wygrać nieśmiertelność, to jest kamień nieśmiertelności, albo krew meduzy, złote jabłko, promień Heliosa, różne, różne, różne rzeczy, które naprawdę nam się przydają do hodowli koni.
Albo zmienione A załóż owijki naszemu ciapkowi.
I teraz weźmiemy nam nasze konie i zobaczycie nasze konie oczywiście.
Bo Zuzka ma już wszystko.
Tu mamy Zuzkę, może powinnam najpierw przedstawić. Tutaj mamy ciapka.
Załóż mu owijki.
Zaraz założymy mu, masz owijki.
Siwa jadowita maść.
Widzimy, już mamy owijki ładnie.
O, fajne owijki.
Mamy kolor czerwony.
No tak.
I ładnie teraz wygląda.
Nie.
Nie wygląda, bo jeszcze nie jest zrobione.
Założyłbym mu już. I co to nie działa?
O.
Nie, czekajcie.
A czepek? Weź czepek.
Nie ma czepka. Aha!
I mamy już owijki.
Teraz ma.
I teraz ładnie już wygląda nasz ciapek.
Ale bo to jest akurat western, to ma fajne owijki.
Dobra, i teraz
Nie ma nauszniki.
nauszniki nie ma, więc no wszystko oprócz nauszników możemy oczywiście tylko to kupić w sklepie.
Wszystko ma oprócz nauszników. Tak jak ja.
A możemy to kupić w sklepie, ale ja po prostu nie chcę. To jest koń Olu.
Mam go.
Olku ma, mama ma, zaraz pokażemy ile ma.
Wiem.
Ma 4 miesiące. Trzeba się nim nie opiekować i jest...
Można go postarzyć, żeby rozmnażać. 3 miesięcy.
No.
I tutaj mamy, akurat nam się trafiły praktycznie same samce, więc to jest też troszeczkę ciężkie do sformułowania.
I dzisiaj jeszcze nowy.
Dzisiaj to ma, on jest Karolek, on się wczoraj urodził i ma 2 miesiące. On jest bardzo młody.
A to jest najmłodszy.
I tu jest Karmel, który ma kilka godzin, który nam się niedawno oźrebiła. Ta Zuzka nam się oźrebiła.
Całkiem.
Z ciapkiem i wyszedł Karmel. No. Tutaj akurat mamy Zuzkę, którą już można, zaraz wam pokażę, pogłaskać, czyli 2 razy klikamy. Potem napoić, wyczyścić, położyć spać. I można ewentualnie postarzyć.
Nie, może nie staszmy, a może tego.
Nie idzie jeszcze.
Ciapka postaż.
No.
Bo masz, jak będzie miał 6, to może sobie już ubierać na niego rzeczy.
No. I tu ciapek już ma, to wytrzymał, bo ma bardzo mało energii, więc nie będziemy mu tak robić, żeby no, nam nie zdechł, bo on nie ma niestety kamienia nieśmiertelności.
Ciapka nie.
I to jest koniec naszej transmisji, więc dziękujemy za wysłuchanie naszego filmiku.
Na razie i cześć.
Do zobaczenia!